Tutaj jest na strona GeoSkarby Gra Anna Land i można sobie zobaczyć, jak takie coś udało się zrobić. Zupełnie tak naprawdę nie umiejąc programować gier. Zrobiłem całkiem fajnie, nieźle wyglądającą grę. To są
Dzień dobry.
Dzień dobry i witam z podwrocławskiej wsi. Dzisiaj też dużo pracy, jestem w trakcie opracowywania i nagrywania bonusowego modułu o wzorcach projektowych dla moich kursantów C# od podstaw. Niektórzy już wiedzą o tym, że dostaną bonus, inni dopiero się dowiedzą, więc to takie bonusy, dodatki, które czasem dostają kursanci i nie zawsze o tym już od początku wiedzą. Poza tym szykuję coś ekstra, szczególnie dla tych, którzy już zaufali mi i mają wiele różnych u mnie kursów, programów. No i ci, którzy obdarzyli mnie już na samym początku dużym zaufaniem, mają najlepiej. Ale szczegóły już niebawem, a tymczasem chciałbym Ci opowiedzieć, troszkę nawiązując do ostatniego tematu, czyli o tym, co robi programista gier, czym się zajmuje, co trzeba umieć i tak dalej. Dzisiaj o tym, jakie są trzy konkretne takie drogi do tego, żeby zostać programistą gier. No i pominę tutaj taki punkt wspólny, który właściwie zawsze występuje. Osoby, które chcą programować gry, bardzo często po prostu są graczami, lubią grać w jakieś gry, czy to mobilne, czy na PlayStation, czy na komputerze, gdziekolwiek. Jeżeli są osoby, które dużo grają, to bardzo często myślą, że może by tak to trochę tą swoją pasję zamienić w zarobek, co jest fajną opcją, ale jednak programowanie gier to coś dużo, dużo więcej. No i teraz tak, ścieżka numer 1 to najpierw uczymy się języka programowania, a później jakiejś biblioteki graficznej. To jest taka droga, która często jest wybierana przez osoby na przykład na uczelni, które uczą się niskopoziomowych języków i później poznają jakieś biblioteki graficzne, na przykład OpenGL. Pamiętam, miałem na studiach jakieś proste rzeczy związane właśnie z OpenGL-em. Wcześniej uczyłem się C, C++, więc to wszystko na takim bardzo niskim poziomie pozwoliło mi generować jakieś tam proste rzeczy, które mogłyby być już jakimś zaczątkiem gry. I to jest fajne, bo bardzo dobrze poznajesz, jak taka gra działa pod spodem, jak działa komputer, jak działa operowanie na pamięci i tak dalej. Ale jest to bardzo, bardzo czasochłonna droga i raczej bym ci jej nie polecał, jeżeli gdzieś tam dopiero po jakimś czasie stwierdzasz, że chciałbyś się na przykład przebranżowić i teraz zostać programistą gier, no bo to zajmie ci bardzo dużo czasu, nie będziesz widzieć tak szybko efektów, może cię to szybko zniechęcić Więc warto pomyśleć, czy nie wybrać którejś z kolejnych dwóch opcji. No bo wtedy bardzo często wygląda to tak, że nawet wyświetlenie jakiegoś trójkąta, czy jakiegoś sześcianu, czy już tym bardziej jakiejś postaci, która ma się poruszać, może od ciebie wymagać wielu, wielu tygodni, czy nawet miesięcy pracy i to może zniechęcić, ale plusem poznania takich technologii jest na przykład to, że później możesz pracować w takiej firmie jak CD Projekt, pewnie znasz, z użyciem silnika Red Engine. Z takim stackiem, czyli z takimi umiejętnościami znajdziesz bardzo dużo zatrudnienia właśnie w takich firmach, gdzie jest już gotowy silnik gier, po prostu trzeba do niego wejść, rozwijać go dalej. Druga opcja, tutaj chyba najbardziej preferowana przeze mnie, to nauka języka programowania, jednego z dwóch języków programowania, o których mówiliśmy sobie ostatnio, czyli albo C++, albo C Sharpa. Wtedy, jeżeli ty potrafisz już podstawy języka programowania, dodatkowo nauczysz się właśnie takiego silnika, to możesz tworzyć już mega fajne gry. W ostatnim odcinku opowiadałem Ci, jak stworzyłem grę edukacyjną GeoSkarby dla Uniwersytetu Opolskiego, właściwie w porozumieniu z Uniwersytetem Opolskim dla tam lokalnych grup działania w Krasiejowie, na Górze Świętej Anny, być może byłeś w tych miejscach kiedyś, tam jest m.in. Park Dinozaurów. I te wszystkie miejsca ja odwzorowywałem sobie w wirtualnej przestrzeni, nie umiejąc jeszcze w ogóle wtedy jakichś szczególnie trudnych i skomplikowanych rzeczy z języka C#, byłem w stanie stworzyć naprawdę fajną, działającą, w pełni działającą grę, którą można było grać. I cała ta część tych trudnych rzeczy, które dla mnie były wtedy bardzo trudne, dostarczył mi silnik Unity. Dzięki temu, że umiałem już język programowania, to douczyłem się silnika i bardzo szybko, w bardzo fajny sposób zrobiłem naprawdę dobrze wyglądającą grę. A ostatnio sporo opowiadałem o tej grze, którą robiłem razem z Uniwersytetem Opolskim. Zostawię, jeżeli znajdę linka, a chyba znajdę, wiem na jakiej to jest stronie, to zostawię w komentarzu, żebyś mógł sobie zobaczyć, jaką grę zrobiłem parę ładnych lat temu.
No i znalazłem tą grę, którą robiłem kiedyś dla dzieciaków Uniwersytetu Opolskiego. Tutaj jest na strona GeoSkarby Gra Anna Land i można sobie zobaczyć, jak takie coś udało się zrobić zupełnie tak naprawdę nie umiejąc programować gier. Zrobiłem całkiem fajnie, nieźle wyglądającą grę. To są nawet jakieś wywiady ze mną na koniec, filmiki na YouTube. Polecam, jakbyś miał chwilę, miała, to zerknij.
Jeżeli idziesz ścieżką nauki C++, to zwykle nie skupiasz się na silniku Unity, tylko Unreal Engine, tak to się chyba nazywa. Nie używałem, czy kiedyś chwilkę tylko sobie włączyłem, coś tam próbowałem, ale nie doradzę Ci w nim zbyt dużo. Natomiast w Unity byłbym Ci w stanie doradzić, choć to, co robiłem parę lat temu, pewnie już się zmieniło, już to Unity jest na dużo lepszym poziomie, ale naprawdę Combine jest mega, mega łatwy też, szczególnie na początku, żeby wejść, jest bardzo dużo przykładów i można sobie po prostu, umiejąc już podstawy języka C Sharp, uruchomić jakieś już przykładowe projekty, które gdzieś tam są już dostarczone, czy nawet znajdziesz je w sieci i zobaczcie, jak to wszystko działa. Więc ścieżka numer 2 bardzo preferowana przeze mnie i naprawdę sam jej doświadczyłem, bardzo skuteczna. Niektórzy mówią, że to pójście w gotowe silniki ma dużo minusów, bo jesteś jednak ograniczony do jakichś gotowych już rzeczy, które dostarcza ten silnik lub nie dostarcza, ale uwierz mi, że na sam początek te wszystkie 99% problemów, z którymi się spotkasz, ten silnik już rozwiązuje, więc bardzo Ci polecam na sam początek pójść właśnie tą drogą, bo jest po prostu najszybciej, najprościej i jest mnóstwo ofert pracy, które pozwalają Ci później na zatrudnienie, umiejąc właśnie język i dobry silnik. No i ścieżka numer 3, też bardzo popularna. Niestety, mówię niestety, bo jest z nią związanych kilka poważnych minusów, czyli uczymy się jednocześnie silnika i jednocześnie języka. I to bardzo często wygląda tak, że właściwie to zaczynamy od silnika, czyli uruchamiamy sobie przykładowe jakieś projekty w Unity. Możemy sobie zobaczyć, jak to nasza gra działa, jak przykładowe gry działają i już nam się wydaje, że to wszystko jest w naszym zasięgu. No bo faktycznie można mieć wrażenie, że uruchamiasz przykładowy kod, przykładowy projekt i wszystko działa, to ty właściwie już umiesz programować, nic więcej szczególnego tutaj nie trzeba będzie zrobić. No i tego języka C Sharp przy okazji gdzieś tam się douczysz. Widzisz, że tam jest na przykład zaimplementowane jakieś poruszanie jakimś obiektem albo jakieś zliczanie punktów w języku C Sharp, ale ty go nie umiesz, gdzieś tam przy okazji coś ci się wydaje, że tak to powinno działać, coś tam dopiszesz w tym gotowym projekcie, coś zmienisz, coś zadziała. To jest bardzo fajne, bo można się czegoś nauczyć, ale jednak w końcu trzeba przysiąść i się tego języka też porządnie nauczyć, no bo to bardzo szybko wyjdzie i pojawią się inne problemy. Ale później, jeżeli będziesz chciał napisać już jakieś poważniejsze projekty, to ten język będzie bardzo, bardzo potrzebny. Podobnie jak pójdziesz na pierwsze rozmowy kwalifikacyjne, no to tam nie będziesz przepytywany tylko i wyłącznie z Unity, będziesz też przepytywany z języka. A bardzo często ten język może ci po prostu gdzieś tam umknąć te wszystkie rzeczy, które są ważne w tym języku. Dlatego ja jednak bardzo ci zachęcam do tego, żeby sam język programowania też poznać i też poznać go na dobrym poziomie, no bo to jest bardzo, bardzo ważne. A przy robieniu takich gier na hura bardzo często po prostu o czymś zapominamy, o czymś, co jest bardzo, bardzo ważne. Niemniej jednak takie podejście do nauki programowania też działa. Może tego programowania samego języka troszkę nauczysz się gorzej, ale masz większą motywację, bo szybko widzisz efekty. I jeżeli wrócisz do nauki samego języka programowania po pewnym czasie, to spoko, bo to może być nawet fajna opcja, jeżeli potrzebujesz takiej motywacji i szybkiego zobaczenia efektów.
Ale pamiętaj, żeby się douczyć języka i zawsze mówię to moim kursantom, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Tak więc polecam Ci, jeżeli myślisz o game developmencie, pójście którąś z tych trzech ścieżek. Właściwie to nie masz innego wyboru. Każdy, kto gdzieś tam zaczynał na początku, wybrał którąś z tych trzech ścieżek, ewentualnie trochę ją miksując, przełączając się czasem trochę bardziej na język, czasem trochę bardziej na silnik, więc tutaj wybór należy do Ciebie. Pamiętaj tylko, żeby nie zaniedbać tego języka, bo to często jest tak, że pasjonaci, którzy chcą pisać gry, bardzo szybko idą w te silniki, zapominając o języku, co jest bardzo, bardzo ważne i szybko później wychodzi na rozmowach czy nawet w pracy. Dlatego napisz w komentarzu, jak Twoje doświadczenia z game developmentem, czy może myślisz o tym, żeby zostać programistą gier, lubisz grać i gdzieś tam chciałbyś tą pasję przekuć też w dobrze płatną pracę. Daj znać w komentarzu. Tymczasem lecę do domu. Dzisiaj też spotkanie z moimi kursantami, wieczorem webinar. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i cześć, hej!